Nie zamierzam zrobić w tej książce. Powiedziałam, że, że nie, no ale przyznała mu się, że zaraz na początku, prawie od razu, no spada z, z tego rusztowania i wpada w śpiączkę. I on tak mówi, ojej, jej, no teraz mieliśmy takie, takie święto i on był na podejście i cofał się, jak pamiętacie, i spadł i tam sobie zrobił bardzo porządny problem z nogą, prawda, bo miał, długo mu się to goiło, znaczy nie chciało mu się to goić. I ja mówię, ale ja przysięgam, ja naprawdę nic, Petrus przeżyje, nic, obudzi się z tej śpiączki i że będzie żył wiecznie. I ja przepraszam, nie, nie mam takiej mocy, żeby dać mu, żeby dać mu życie wieczne, ale w jakiś sposób sobie pomyślałam, że może to jest ważne, to Panie Marku, do, do Pana, że no, żyję w waszej pamięci przyjaciół, życzliwości i troszkę w mojej książce. Także jeżeli chociaż troszeczkę go widzicie w tej życzliwości, którą on tutaj okazywał nam wszystkim, to dziękuję. Kawałek.